Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Tak jak w tytule filmu, dzisiaj poruszę dwa tematy. Pierwszy temat to co u mnie nowego. Mianowicie doszedł mi ten samiec z mieczyków. Doszły mi też platki. Doszła mi ta samica, ale jak widzicie nie jest z nią już coś jest nie tak, więc ją dzisiaj odłowię. Najprawdopodobniej trzeba ją będzie odrobaczywić. No i zobaczymy, co z nią będzie. Zawsze jak kupuję nowe ryby, to dłuższy czas je oglądam. No i niestety, ale akurat ta jedna z tych wszystkich, które kupiłem, się nie zaadoptowała najlepiej. Zobaczymy, co będzie z nią dalej. Zazwyczaj mam takie problemy tylko z mieczykami. Co chodzi o molinezję, jest dużo lepiej. Rzadko kiedy, jeżeli coś przyniosę nowego, to coś jest z tą rybą nie tak. O, tutaj macie nowego na przykład samca. Pływał od razu po wrzuceniu za samicami, nic się nie dzieje. A ten mieczyk, jak widzicie, jest coś nie tak. Ale dobra, to jest jedna samica. Doszła mi też jeszcze platka. Było ich dwie, ale jedna wyskoczyła, ale o tym później. Zaraz wam się pokażę, postaram ją wam pokazać. To jest jeszcze nowy samiec. Wagtail. Gdzie ta plateczka jest? No, gdzieś się schowała, pewnie w trakcie filmu wyjdzie. Jak już wiecie, wyskoczyła mi, właśnie miałem dwie takie platki. Jedna z nich mi wyskoczyła. Wyskoczył mi też dorosły samiec mieczyka. I co w związku z tym, no trzeba było jakoś zareagować. Więc postanowiłem, że zrobię sobie takie listwy. Zaraz wam to pokażę. O, to jest coś takiego. Tu jest docięte na wymiar, bo po prostu przez taką szczelinę, ona jest grubości palca, potrafiła sobie ryba dorosła spokojnie wyskoczyć. No i teraz już po jednej stronie, jak i po drugiej jest taka listwa. W miarę fajnie widzę, się to skomponowało kolorystycznie. To jest zwykła deska pomalowana sprayem na srebrno. Jedyna tutaj jest taka szczelina, ale przez to to już nic raczej nie wyskoczy, bo nawet mały palec się tu nie zmieści, więc spokojnie. Także u mnie już raczej ryby nie powinny wyskakiwać. Musiałem sobie jakoś poradzić, wymyśliłem sobie właśnie taki sposób. Tu macie właśnie tą platkę. Były dwie, jedna z nich no niestety rano uschnięta na podłodze. Tu jest jeszcze nowa samica mieczyka jabłkowego.
Też na razie widzę, że wszystko ok, normalnie pływa je i tak dalej. Tylko właśnie tamta jedna sztuka coś jej nie podeszło. Być może już coś miała w sobie, czego nie było widać na sklepie. No ale niestety. Niektórzy mówią, żeby nie kupować ryb na sklepie, bo coś można przynieść. No jest jakieś tam ryzyko, ale też jak kupię od prywatnego hodowcy, też czasami się nie udaje. Tak jak te miecze, właśnie te weloniaste. No nie jestem z nich do końca zadowolony. Ale no trudno. Wszystkie molinezje jak zaczynałem, czy te złote, czy te ciemne, kupiłem sobie w sklepie, no jak wiecie, wystartowały elegancko, wszystko chodzi. Klatki też widzę, wszystkie są kupione w sklepie. Tam już widzę, jest trochę młodych po nich, tutaj też się coś nieraz pokazuje. Także jest ok. Tu jeszcze doszła mi taka rurka. To właśnie ten prezent od żony, żeby coś mogło się tam właśnie schować i tak dalej. No i co? I nie wiem, czy nie dorobię się małych glonojadów, bo ten samiec siedzi tam w tej dziurze, jego nie widać. Tam w ogóle jest ciężko dojrzeć. Jak tylko jakaś ryba podpłynie, to ją po prostu odgania. Siedzi tam już od dłuższego czasu, wychodzi bardzo rzadko albo praktycznie wcale i z reguły tylko tu na obrzeże tego kamienia, tak jakby chciał skontrolować, czy wszystko ok i coś tam odgonić. Chciałem jeszcze poruszyć właśnie ten drugi temat, czyli drugą część tytułu mojego filmu. Mianowicie to chciałbym jeszcze podziękować akwarystyce domowej, że pomimo tego, że zawsze mówi, że jest taki zapracowany i tak dalej, nie miał czasu na odpisanie na komentarze pod tym swoim nowym kanałem, wchodzi na mój kanał, ogląda film, ma jeszcze czas na przeczytanie komentarzy i odpisanie moim widzom, a mianowicie chodzi mi tu o pana Rybkę, ale to zaraz jeszcze dalej poruszę. A druga rzecz, Grzesiek Masterfish Gregor, oglądałem twój film, coś tam mówiłeś, że jakiś filtr, który miał być u ciebie, jest u mnie. Mówiłeś, że to jest HC03. No u mnie jest, faktycznie, ale to jest HC02, nie będę go teraz wyjmował z wody. Pokażę ci pudełko. Więc mam taki sam filtr, jak ty dostałeś od Grześka. A nie wiem, skąd ty masz takie informacje, że akurat ten filtr dostałem od pana Rybki. No widzicie, jak się ryby przestraszyły pudełka. <laughs> Także nie wiem, skąd ty bierzesz te informacje. Jakbym mógł pisać pod twoim filmem, to nie musiałbym teraz nagrywać filmu i odpowiadać ci u mnie na filmie, tylko po prostu napisałbym ci pod komentarzem. No ale niestety blokujecie.
I nie można wam nic napisać, ani tu, ani tam. Więc nie wiem, skąd macie takie informacje, że akurat ten filtr dostałem od pana Rybki, bo jest z Hapetu. No z Hapetu też ode mnie dostał na przykład Lemontix ostatnio jeden prezent. No i akurat tego też nie dostałem od pana Rybki, tylko kupiłem za swoje pieniądze, więc to nie jest jakaś firma ekskluzyw, że można sobie nabyć tylko u wybranych akwarystów. Ale dobra, mniejsza o to. Tylko że dziwne, że akurat gadasz o tym filtrze na filmie, skoro ja ten filtr mam już od czerwca, gdzie jest nawet u mnie filmik, że go mam i zamierzam go włożyć, a zacząłeś o tym gadać akurat jak ja wtedy ci nagrałem, że masz przerybione akwarium, więc taki następny trochę podtekst. No i dwa, jak już chcecie sobie coś załatwiać, czy z panem Rybką, czy coś, to piszcie sobie normalnie do siebie, dzwońcie, a nie na przykład tak jak ty, Masterfish Gregor, wchodziłeś do mnie na akwarystyczny YouTube, robisz screeny jakichś SMS-ów, że on coś do ciebie napisał i tak dalej. Nie wiem, chwalisz się czy żalisz? Takie rzeczy to się załatwia prywatnie, bo jak ja bym miał tak gadać, że na przykład ten czy tamten miał mi coś wysłać, a mi nie wysłał, no to uwierz mi, że już mógłbym o paru osobach zrobić jakiś filmik, że miałeś mi coś tam wysłać i się żalić, że mi nie wysłałeś, albo mi ktoś wysłał, ale nie to, co chciałem, bo miało być większe, jest mniejsze i tak dalej, więc takie rzeczy to raczej powinniście sobie załatwiać prywatnie między sobą, a nie na kanałach. A jak już ktoś do mnie wchodzi, to raczej proszę o odpisywanie na treści związane z moim filmem, a nie, że ktoś mi napisze komentarz, a ktoś mu tam napisze, a ty miałeś coś tam i to w ogóle nie jest za bardzo związane z tematem. No już zwłaszcza, no tak jak teraz akwarystyka domowa, nie masz czasu na odpisywanie widzom, kasujesz, bo ktoś ci coś napisze zamiast podjąć temat, a wchodzisz sobie na przykład do mnie na kanał i sobie piszesz, że pan Rybka miał tło, że mu się coś tam rozpuszczało i tak dalej, a tu mówi o czym innym. My gadamy o roślinie, a ty mówisz o tle. No u mnie jest to tło, nic mi się nie rozpuszcza. Nie wiem, jakim cudem plastik się może rozpuścić w wodzie. Woda by musiała mieć chyba ze 100 stopni. Także ryby by raczej w tym nie przetrwały, tak jak rośliny. No i właśnie tym się różnię, że jak ktoś coś załatwia, że o panu Rybce czy coś, ja jestem smok, pan Rybka jest pan Rybka. Dzwońcie sobie, załatwiajcie między sobą, a nie po prostu poprzez filmy, że ja coś dostałem, nie wiem. Chcesz jakąś taką pompkę, mam jakiś filtr luźny, możesz sobie przyjechać, coś ci się przyda, możemy się zamienić, mogę ci coś dać. Jeden z drugim nie ma problemu, ale nie róbcie sobie jakichś tam wypominek na filmach, bo to nie jest zbyt fajne.
A zwłaszcza jeżeli się jeszcze kogoś w to miesza, tak jak mnie, bo to powiedziałeś tak, jak ja bym ci ten filtr zabrał, a to jest filtr mój, także nie wiem, o co chodzi. I jak możesz, to odblokuj sobie komentarze, to takie rzeczy właśnie będziemy sobie mogli wyjaśniać pod komentarzami, a nie na filmach. No i to by było na dzisiaj ode mnie tyle, tak? Mam nadzieję, że ten samiec tam nie siedzi na darmo i po prostu coś z tego wyjdzie. No i dwa, jak ktoś się zna, wiem, że dużo osób się tu zna, możecie mi coś doradzić, co zrobić z tymi mieczykami. No jak widzicie, ten pływa normalnie, a ta samica, no już widać, ogon ma skulony. Zaraz ją odłowię. Spróbuję, żeby jej się poprawiło, podać jej jakieś lekarstwa. A jak nie wyjdzie, no to trudno, wiadomo, co się z nią zrobi. Także mówię, większość ryb, jakie ja kupuję, czy to są glonojady, czy to są, nie wiem, molinezje, kiedyś miałem gupiki, których już nie trzymam, a trzymałem je no, z 15 lat. Się normalnie adoptuje, wszystko ok. A co chodzi o właśnie mieczyki, no to jest u mnie zawsze jakiś tam problem, że nie wszystko się trzyma. Chociaż nie powiem, bo miałem dużo ryb na przykład ze sklepu. O, widzicie? Ta molinezja, ona kiedyś wyskoczyła, ale zdołałem ją ocalić. Tylko coś jej się stało z okiem. Także nie wiem. Widać, że też coś jest nie tak, być może za długo. Jak ją już wrzuciłem, to ona ledwo, ledwo co, ale ożyła. Ona została ściągnięta z podłogi. Być może jakoś się uderzyła w to oko, bo za bardzo jej przyschło, nie wiem. Ale też raczej się jej będę musiał pozbyć, bo nawet nieładnie to wygląda. No i to by było na tyle. Możecie mi coś napisać w związku co z tymi mieczykami, że nie wszystko się adoptuje tak jak trzeba. O, tu widzicie mojego miecza. Normalnie urosło sobie do normalnej postaci, raczej to będzie samica. Są też moje samce. To jest akurat ten kupny, ale jest też, o właśnie, jeden przy drugim. Tu jest mój, także normalnie potrafię się dochować. Jest wszystko ok. Ale mówię, z kupną rybą jest różnie. Ta akurat była z tego samego źródła, co tamta samica jabłkowa, ten drugi samiec waktal i ten. No i z tamtymi jest ok, a z tą już widać, coś jest nie tak. Także jak ktoś ma jakiś pomysł, może coś sensownego mi doradzić, to proszę o komentarz pod filmem. No i właśnie tam do chłopaków, właśnie do tych Grześków. Nie wiem, pewnie tego nie zrobicie, ale no jak już chcecie coś tam pisać, u mnie możecie śmiało sobie, widzicie, pisać na temat mój, czy nawet pod kimś komentarze. Także pan Rybka pewnie chętnie bym wam też odpowiedział, czy jeszcze inni ludzie, bo też wiem, że nie tylko my we dwóch jesteśmy zablokowani.
Poodblokowywujcie sobie ludzi i wtedy sobie takie jakieś rzeczy typu skąd ten filtr, coś tam będzie można załatwiać, nie poprzez nagrywanie takich filmów, bo to też już się robi niesmaczne. Także niektórzy już wiem, że mają tego trochę dosyć, no ale jak inaczej nie mogę odpowiedzieć, to odpowiadam tak. No i tyle. Zawsze jest jeszcze akwarystyczny YouTube, gdzie jest czat i sobie można pisać, ale no nie każdy chce tam być. Niektórzy byli i obrazili się, bo ktoś powiedział, że ktoś sobie kupuje suby i tak dalej. No i jak ktoś to przeczytał, już nie będę mówił kto, kto ma wiedzieć, to wie. To po prostu zawinął się stamtąd i nie wiem, obraził się, bo ktoś coś powiedział. Ale już mniejsza o to. Także mówię, odblokowywujcie ludzi i będziemy sobie pisać normalnie. Mi też to nie jest jakoś mega na rękę, że tam jakieś wypominki, coś tam, że muszę teraz gadać skąd mam to, skąd mam tamto, po co o mnie gadasz na filmach i tak dalej. Mieszasz mnie w jakieś wasze prywatne sprawy. No i to by było dzisiaj na tyle. Następny film, mam nadzieję, że nie będę już musiał odpowiadać na jakieś takie tematy typowo akwarystyczne. Bardziej bym wolał poruszać, niż żeby odblokowywać, zablokowywać i tak dalej. No mam nadzieję, tak jak mówię, że uda mi się tą samicę jakoś może jeszcze ocalić, chociaż wątpię, bo z reguły tak jest, że jak już z rybą się dzieje coś nie tak, to ciężko ją wyprowadzić. Chociaż nie powiem, czasem się zdarza, ale to jest 1 na 5. A nic, biorę się za robotę, łapię samicę i postaram się ją wyleczyć. A, jeszcze jedno, teraz mi się na sam koniec przypomniało. Ta Masterfish Gregor, mówiłeś, że co niektórzy przed filmem robią sobie podmiankę wody, żeby mieć czystą. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Chyba że może to chodzi o wodę RO, tak jak na przykład ja leję kranówę i uwierz mi, że jakbym sobie tu zrobił podmiankę wody przed filmem, no to ta woda byłaby bardziej mleczna niż taka jak teraz. Chociaż akurat tu wczoraj było minimalnie wymieniana woda, ale to tylko ciutkę. No wczoraj ona jeszcze była nie do końca krystaliczna, dzisiaj już jest lepiej, ale to jeszcze nie jest to. Ale postaram się kiedyś właśnie nagrać film, jak u mnie wygląda woda po podmiance, gdzie ja na przykład stosuję nadmanganian potasu. Dzisiaj jeszcze podam nawóz dla roślin, bo już przyszedł na to czas. I nie wiem, jak jest u Was, ale u mnie z reguły jak leci podmianka wody, to ta woda nie jest krystaliczna. Przynajmniej ten pierwszy dzień po już się klaruje z reguły, na drugi, trzeci ona dopiero wygląda tak, jak wygląda. No dzisiaj nie jest najgorsza, ale też nie jest najlepsza. Nie wiem, czy aparat to odda, czy nie.
Ale nie wiem, skąd taki pomysł, chyba że to chodzi o wodę RO. Także możesz mi odpisać śmiało w komentarzu, jeżeli to oglądasz, albo odpowiedzieć na filmie. No i tyle, bo zaciekawiło mnie to, skąd taka teza, że jak ktoś podmieni wodę, to wtedy ma taką czystą. Kończę. Mam nadzieję, że już nie będę musiał nagrywać takich filmów, wszystko jest już jasne. Pan Rybka to pan Rybka, smok to smok i wyjaśniajcie sobie to między sobą, a nie na kanale moim czy kogoś innego. I tyle. Pozdrawiam wszystkich, hej.